Zarówno prezydent, jak i jego trzy zastępczynie maksymalnie miesiąc po wyborze na stanowisko musieli złożyć oświadczenia majątkowe na początek kadencji. Jak już informowaliśmy, w dokumentach złożonych przez wiceprezydentki w dziale mówiącym o dochodach pojawił się wpis „nie dotyczy”. Ratusz tłumaczył wtedy, że oświadczenia zawierają dane na dzień objęcia stanowiska, a więc obowiązku wpisania zarobków nie ma. Urząd Wojewódzki, chociaż nie jest bezpośrednio odpowiedzialny za weryfikację oświadczeń wiceprezydentów, twierdził natomiast, że dane powinny zostać ujawnione. Po pytaniach dziennikarzy i przedstawieniu różnych interpretacji, prezydent ostatecznie poprosił zastępczynię o złożenie korekt oświadczeń.
Polskie prawodawstwo jest rzeczywiście nieprecyzyjne w tym zakresie. Są głosy, że powinno się złożyć, ale są głosy, że nie trzeba składać. Ale my oczywiście biorąc na uwagę, na, mając na uwadze oczywiście pewne oczekiwania, nie mamy z tym absolutnie żadnego problemu. Takie oświadczenia zostały złożone i w tym zakresie też zostaną uzupełnione.
Korekty oświadczeń pojawiły się dziś na stronie Biuletynu Informacji Publicznej. Wynika z nich, że Barbara Moraczewska, pełniąca wcześniej funkcję kanclerza w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, zarobiła w ubiegłym roku ponad sto pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Ma ponad sto piętnaście tysięcy złotych oszczędności, mieszkanie oraz dwa samochody z dwa tysiące dwunastego roku. Jednocześnie spłaca dwa kredyty, hipoteczny i samochodowy, na łączną kwotę ponad stu dwudziestu tysięcy złotych. Monika Berger, w ostatnim czasie sprawująca funkcję dyrektora oddziału banku, zarobiła niewiele, bo niecałe czterdzieści pięć tysięcy złotych. Ma jednak dwa tysiące złotych oszczędności, samochód i ponad sześćdziesiąt dwa tysiące kredytów. Najmłodsza z zastępczyń, Dorota Grabczyńska, która pracowała wcześniej jako radca prawny w Anwilu, była zatrudniona do lipca ubiegłego roku. Otrzymała jednak także wynagrodzenie za umowę zlecenie. Łącznie zarobiła więc niemal osiemdziesiąt tysięcy złotych. Ma także własne mieszkanie, jest również współwłaścicielem domu i działki, a na koncie odłożyła tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.